Andrzej Kobus, jest pan działaczem samorządu osiedla Małe Osady Pawłówko. Zgłosił pan na swoim blogu pomysł polegający na rezygnacji z budowy bieżni na boisku Modrak i wybudowania tutaj, na stadionie KS Kolejarz. Jakie ma pan argumenty za?
Znaczy, głównym argumentem jest to, że ten stadion ma tradycję. No i jest stadionem pięknym, znaczy z racji położenia i w ogóle to, co widać. Drugi argument jest taki, że z tego stadionu korzysta dużo młodzieży z okolicznych szkół technikum numer 2, zespół szkół ponadgimnazjalnych z Argowickiej 45, jest trójka podstawówka pamięci kolejarzy chojnickich, więc ta bieżnia powinna być wykorzystywana dla zajęć z młodzieżą, czyli zajęcia wychowania fizycznego powinny tu się odbywać w głównej mierze, a jednym z kolejnych moich argumentów jest to, że dużo imprez takich lekkoatletycznych, biegowych rozpoczynało się tutaj na stadionie Kolejarz.
Biegowych?
No, z udziałem pani przewodniczącej Komisji Sportu Rady Miasta, pani Marii Błoniarz-Górnej. Przypomnę tylko Chojnickie Piątki, znaczy Chojnickie biegi rodzinne odbywające się w piątki. Z tego co pamiętam, zaniechano i organizować się rok temu. Tutaj się odbywały. Ciekawa impreza. Podziwiałem przez kupę lat, znaczy przez mnóstwo lat podziwiałem za masowość tych biegów. Znaczy za takie spontaniczność, czyli przychodzili mieszkańcy, biegali tutaj, no i tutaj mówię, no to się skupiało. Przypomnę jeszcze chojnickich słynnych biegach strażackich, które początek mają tutaj, obecnie nie z płyty, ale sprzed stadionu.
No finiszują tutaj.
Finiszują tutaj, więc
W tej chwili tu mamy żużel, jak widać.
żużel, czyli jest tak, no powiedzmy, no, spartańskie warunki do biegania. A tutaj patrząc na Orlik, który jest w tle, byłby to kompleks sportowy, no, HKS Kolejarz 1922, czyli byśmy mieli w mieście dwa, no powiedzmy o bardzo dobrym, no, bardzo dobrym poziomie infrastruktury sportowej w mieście.
Ale tutaj nie ma oświetlenia na bieżni.
No, to w przyszłości można by było już na następnym projekcie też rozbudować dalej ten stadion z myślą o tym, że jednak powstałoby oświetlenie, mamy nawodnienie, no płyta, bramki tutaj są nowe, budynek socjalny jest powoli też remontowany z tego co tam czytam, może nie w takim tempie, jako by mnie zadowalało tutaj, bo są dwa kluby piłkarskie sportowe, no ale powiedzmy, że to idzie w dobrym kierunku, a bieżnia by była częścią tej dobrej zmiany w dobrym kierunku.
Tak jak jest na Modraku.
Popieram pomysł pana Marka Szanka radnego, właściwie umiejscowienie tej bieżni w szkole numer 5.
Powiem szczerze, że
Tam też jest żużel.
też jest żużel i trafia to do młodzieży. Jak mówi to nauczyciel wychowania fizycznego, to mi bardzo to przekonuje, bo jest to osoba właściwie w temacie i tego, ale na boisku Nowych Nadziei Modrak, moim zdaniem pomysł nie do końca przemyślany. Znaczy, moim zdaniem no nie do końca, bo są dwie lepsze lokalizacje.
Dokumentacja techniczna przewiduje.
Tak, są dwie lepsze te lokalizacje. Szkoła numer 5 lub tutaj ten na obiekt, który jesteśmy, czyli Stadion Kolejarza. Tak bym to widział w tym zarysie, który to widział. No bieżnia, no mówię, no to by się wkomponowała w ten cały obiekt. Początek dobrych zmian, bo już boisko jest w stanie na dobrym, należytym nawodnienie. Bieżnia obok też byłaby tartanowa. Obiekty w tle, czyli zaplecze też można było rozwinąć w przyszłości. I co jeszcze jest ważne w tym, co w moim zamyśle jest to, że były dwa obiekty w różnych częściach miasta, czyli dostęp mieszkańców do takiej podstawowej infrastruktury sportowej byłby no, dobrze rozlokowany w mieście.
Pomysł jest bardzo dobry, gdyż bieżnia żużlowa na kolejarzu przy tak pięknej teraz murawie byłaby niezbyt dobra, a tartan by tam pasował. Tym bardziej, że tam trenują młodzież ze szkół.
Biegi rodzinne kiedyś były.
Biegi rodzinne i myślę, że wrócą z powrotem do łask, bo już tak, tak.
Pani je organizowała przecież.
I na pewno wrócą do łask, bo po prostu ten rok był dlatego, nie było biegów, bo był remont nawierzchni, nie mieliśmy gdzie z dziećmi się podziać. A na pewno od przyszłego roku zaczniemy. Tam tartan byłoby bardzo dobrze założyć. Niemniej uważam, że na Modraku też powinien być tartan, jeżeli będą te boiska do piłki siatkowej i do kosza. I to jak się wszystko by się zebrało razem, byśmy mieli bardzo piękne boiska treningowe i na zawody.
Szczególnie, że na kolejarzu jest siedziba sekcji biegowej Florian, która ma bardzo zasłużone osiągnięcia.
Właśnie ma wielkie osiągnięcia. Jest to jedyna sekcja biegowa w Chojnicach, która cały czas nasze miasto promuje, nie tylko w Chojnicach, w Polsce, ale i w całej Europie. I byłoby to dla nich jakby taką nagrodą na 90-lecie tego stadionu, bo w tym roku jest. Byłoby to czymś, co by uświetniło to 90-lecie tego stadionu i tego klubu.
Ja się cieszę z aktywności <clears throat> pana Kobusa, natomiast budowanie bieżni poliuretanowej, która kosztuje na stadionie ponad 1 000 000 złotych, to nie jest dyskusja o tym, gdzie ona ma być w danym momencie. Realizujemy pewien plan i w mieście Chojnice nasz plan wygląda w taki sposób. Powstał kiedyś projekt Modraka, zrealizowaliśmy boisko pełnowymiarowe, oświetlone i w projekt budowlany tego boiska wpisana jest bieżnia. I teraz jeżeli mamy dyskutować w Chojnicach bieżnia tu, albo bieżnia tam, albo bieżnia tam, no to będziemy budować tylko i wyłącznie za swoje pieniądze. A my chcemy pozyskać pieniądze z Ministerstwa Sportu, dlatego one się wpisują do projektu, który już mamy. Natomiast Stadion Kolejarz, to chcę przypomnieć, że w tym roku zrealizowaliśmy nawodnienie boiska za 130 tysięcy złotych i będziemy realizować program termomodernizacyjny za kilkaset tysięcy złotych, a obok stoi boisko, które nazywa się Orlik. I moim zdaniem, budując bieżnię, inaczej, dyskutując o bieżniach, to gdybym miał teraz coś zmienić jako burmistrz, to zmieniłbym lokalizację bieżni z Modraka na szkołę podstawową numer 5. Uważam, że to jest właściwy pogląd, bo piątka czeka na inwestycje w otoczeniu szkoły. Natomiast my nie możemy się wycofać z bieżni na Modraku, dlatego na początku Modrak, potem w kolejności szkoła podstawowa numer 5 i potem stadion Kolejarz. Dlaczego na końcu Kolejarz? Dlatego, że równolegle ewentualnie z budową bieżni w szkole numer 5 będziemy termomodernizację i modernizację budynków na Kolejarzu realizować ze środków unijnych, czyli jedno po drugim. Natomiast ja bym chciał, jestem przekonany, że tak będzie w Chojnicach, iż te bieżnie tartanowe będą w czterech miejscach, czyli stadion Chojniczanki, szkoła numer 5, Modrak i stadion Kolejarza. Myślę, że w ciągu najbliższych 6-8 lat jesteśmy w stanie to zrealizować. Ja gwarantuję, że do końca mojej kadencji, ja mam 2,5 roku, zrealizuję bieżnię na Modraku, wykonam projekt i będę szukał pieniędzy, bo to jest sztuka, to nie jest dyskusja, gdzie co ma być, tylko znaleźć pieniądze. Będę szukał pieniędzy na piątkę i zakończę termomodernizację i modernizację budynków w Kolejarzu. Za to mogę wziąć odpowiedzialność, natomiast dyskusja jest potrzebna, tylko ta dyskusja jest spóźniona, bo być może pan Kobus nie wiedział, że my mamy gotowy projekt na Modraka. Nie mogliśmy się z niego wycofać. Wycofanie się z Modraka spowodowałoby w związku z brakiem projektu brak możliwości pozyskania środków z Ministerstwa Sportu.
Dziękuję.
Ale bardzo.